Cześć, witam w nowym filmie i dzisiaj, tak jak już mnie śledzicie, to tą grę oczywiście znacie. Your Pixel Dungeon, ten kto się pytał. A jeżeli nikt nie pytał, to ja nie wiem. Dobra. I dzisiaj pokażę wam coś dziwnego. Ja tego nie robiłem, przysięgam, ale tak się zdziwiłem, jakby jakiś haker na mój telefon wbił. Zobaczcie. Chciałem sobie pograć swoją mapkę, którą stworzyłem i grałem na poprzednim odcinku. To zobaczcie, co tutaj jest. Stumble Guys Map. I jeżeli śledzicie mój kanał, to na trzecim odcinku hashtag, hashtag, to tak się nazywała jakaś wydarzenie w Stumble Guys, więc to jest trochę dziwne, mogę powiedzieć. Tak jakby Stumble Guys już weszło na tą grę, więc będę musiał to sprawdzić. Jak wchodziłem do edytora, to to wyglądało bardzo trudno. Zobaczcie, jakiś tchiew tutaj jest. Ale za to są... A, tutaj nie ma wanców, ale mega dziwnie, że takie coś się samemu stworzyło. Więc dzisiaj sobie w to pogramy. Dobra, odpalamy. O! Jak to jest zagrane? Ej, naprawdę to jakiś haker. Ej, zhakowali mi telefon, co jest? Dobra, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, Newgame. Jest Newgame. Ale co jest? Jakie to jest dziwne. A jest coś tutaj... A. Czego się spodziewałem? Jakie szczęście! Trzy naraz! Co? Dlaczego tego gówna jest tak dużo? Jak ja za chwilę zginę. Co? Nie, to jest za mocne. Jak? Ej, dobra, musimy bardzo uważać. Dobra, do wody, do wody, to się obmyje. Trzeba bardzo uważać. No właśnie, dobra, nie wchodzimy do nieodkrytych pokoi, bo tutaj jest tak niebezpiecznie. Dobra, nie idziemy za tym duchem. Nie idziemy. Nie, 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 nie. Dobrze, że nie obudziłem. Dobra, nie wiem, czy tutaj wchodzić. Dobra, tutaj, no, muszę niestety. Jest, dobra, udało się. Ej, tutaj możemy... No nie wiem, czy... Aha, ja chciałem mówić, czy nie wiem, czy ufać XD. No, ja się boję, bo ja sprawdzałem tam w edytorze, jakie mogą występować potionki, więc się trochę boję.
<gasps> O kurde, dobrze, że to sprawdziłem. O kurde, jakie to jest mocne. 4 points, 6 points. Dobra, co to jest? Huh? One of potion, dobra. Mamy, zobaczymy, co to. Nie. Nie! Czemu? Dobra, hardkoruję. Ach. No ta Stumble Guysowa mapa jest dość trudna, bo ma aż 4 poziomy. Dobra, lepiej tam nie iść. Tutaj też. Co tam było? Ej, ja... Dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Nie! On mnie śledzi. Nie! Po nas. Dobra, tym razem się nie sprawdziło to 3 razy sztuka, ale to za mocny. Dobra. Teraz tylko proszę pokonaj go. No co? Oni zadają jakieś zwiększone obrażenia. Proszę, przeżyj. Przeżyj. Dobra, proszę, niech to będzie lecząco. Ale dobra, trochę nas to uleczyło. Ej, co jest to? Nas uleczyło XD. Dobra, musimy jak najszybciej używać rzeczy. Proszę, o dobra, mamy, sobie podgrzejemy, jak będzie jakiś firebolcik. Dobra, ja nie wiem, co tutaj w ogóle się dzieje, to jest tak trudne. Jedz, zebraliśmy, dobra, jak teraz zginiemy, to mamy dodatkową odporność. Teraz jak... Dobrze, bo teraz mamy dodatkową drugą szansę. Ej, dobra, bo oni muszą wchodzić pojedynczo. No nie, będę musiał tam wejść. Ale dobra, bo ja stracę wszystkie itemy, to mogę... Jest all fight. Dobra, witamy znowu w tym pierwszym poziomie. Znowu bym tam wszedł. Ale nie wiem teraz gdzie... Ej, bo teraz ich nie ma. Uff, dobrze. Dobrze. Powoli nam coraz lepiej idzie.
No nie, dobra. Na chwilę jeszcze nie wiem, czy to dobrze, że tu idę, ale ja wolę... Nie, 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 lepiej tam. Nie. Jest! Dobra, jeżeli teraz nas coś zaatakuje, to my szybko uciekamy. Albo nie. Dobra, ja się trochę cykam, ja idę do następnego poziomu. To trzeba jak najszybciej przejść. Trzeba jak naj... Naprawdę? Wow. Aha, to poison. Dostaję. Co? Ej, on nam zabrał! Różdżkę od poisona nam zabrał. No i coś mi następnego zabrał. Co mi gościu ten zabrał? Ej, właśnie, Sapphire Ring. Dość przypałowo, więc idę. Dobra, trzecie dorsy. Nie, nie, nie. Dobra, ja nie wiem, co wybrać. Dobra, to. Jest! Trochę nam życia podrosło. Udało nam się. Jadę potion. A to przejdzie? Nie, to nie przejdzie. To nie przejdzie. Tak dobrze nam, widzowie, szło. Item to upgrade. Proszę, jedz. No i super. Nie mogliśmy się ruszać. Nie, nie, ten odcinek już 8 minut trwa. No i coś nam zabrał. Co nam zabrał? Coś nam zabrał. No to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Ten Stumble Guysowy coś tam, coś tam jest za trudne. O nie, Feti Trat, no to po nas mogę wam. Dobra, throw, throw.
Aha! Aha, to są rubbery, no. Nie, co? Dobra, ja teraz speedrunuję, ja teraz speedrunuję, ja nic nie zbieram. <gasps> Dobra, miałem speedrunować. Jak teraz się chociaż raz pomylę. A, no nie! Dobra, speedrunujemy. Jeszcze raz. Po raz drugi speedrun. Dobra, speedrun się opłaca. Jesteśmy na drugich drzwiach. Jak najmniej przechodzić przez drzwi. Potion Strength. Nie jadę tylko. Aha! Ale zostałem oszukany, no nie. Metabolizm. Nie wiem, co to. Nie. Tylko nie rubber. Tylko nie robić. Ej, dobra, on sobie gdzieś poszedł, ja się boję. Ich jest tutaj więcej. Potion of Healing, ale tylko jeden. Ale dobra, może nam się uda, jeżeli tak jest. <gasps> Jest! Trzecie! Nie, lepiej dla drzwi nie ufać. Lepiej dla drzwi nie ufać, jak najmniej drzwi. Droga, gdzie jest najmniej drzwi. <gasps> Czwarty to jest ostatni poziom, rozumiecie? Co jest? Dobra, speedrun się opłaca i popier... Uff, ja się boję. Jak ja mogę na tym poziomie tak łatwo zginąć? Nie. Nie, nie wiem, czy teraz dla drzwi ufać. O, bo to jest takie stresujące, jak to już jest ostatni poziom. Dobra, ugasiłem się. Nie wiem, czy używać... <gasps> Tak! Widzowie! Udało nam się tą speedrunie zrobić! Jest! Ale jak! Ja się cieszę! To był jakiś zhakowany poziom po pierwsze, jaki on był trudny. Stumble Guys przejęło tą grę, czy co? Ale najważniejsze, że się udało. Nawet mamy teraz pełne życie, bo się uleczyliśmy. Ale wreszcie ja się tak z tym męczyłem.
Jakby była jeszcze kolejna próba, to ja bym chyba nie wytrzymał, ale wreszcie udało nam się, zbliżamy się do końca tego odcinka. Zebraliśmy klejnot. Tak, to jest ten dzień. Przeszliśmy! Wreszcie przeszliśmy misję Stumble Guysową w tej grze. Wow! A ja kończę ten odcinek bez przedłużania. Nara!